Cześć, tu Mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez Paszportu to podcast i społeczność słuchaczy, którzy chcą o świecie wiedzieć więcej. Audycja o geopolityce, podróżach, historii, o stosunkach międzynarodowych. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wesprzeć dobrowolną wpłatą na serwisie patronite kropka pl ukośnik podróż bez paszportu. Serdecznie za to dziękuję, bo właśnie dzięki temu mam szansę rozwijać to miejsce. Obserwuj, polub i udostępniaj dalej. Zapinamy pasy, czas na kolejny odcinek podróży. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Mam dzisiaj wielką przyjemność po raz kolejny zgościć pana profesora Andrzeja Polusa, z którym ostatnio rozmawiałem o Kennethcie Kaundzie, ojcu niepodległości Zambii. Dzisiaj nadal o Zambii. Dzień dobry, panie profesorze, i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry słuchaczom, dzień dobry panie redaktorze.
Nowym przywódcą państwa właśnie Zambii został z dużą przewagą lider opozycji i przedstawiciel Zjednoczonej Partii Rozwoju Narodowego. Panie profesorze, kim jest nowy prezydent Zambii? Od razu powiem, dlaczego jest to dosyć trudne imię i nazwisko do wymówienia, więc poproszę pana profesora o już o właściwą formę i od razu pytanie w pakiecie. Czego naród oczekuje od nowego przywódcy?
Hakainde Hichilema. On jest lepiej znany w, w Zambii pod akronimem H H, czyli H H, żeby właśnie tak jak pan słusznie zauważył, tego łamańca językowego nie, nie wymawiać. Odkąd ja się Zambią zacząłem zajmować piętnaście lat temu, to on w polityce zambijskiej był, był zawsze. Wydaje mi się, że w pięciu bądź sześciu ostatnich wyborach startował właśnie z, z poparciem U P N D. To jest partia, której poparcie udzielał między innymi zmarły niedawno prezydent, prezydent Kaunda. Wywodzi się w ogóle z grupy etnicznej Tonga. O tym się niewiele w środkach masowego przekazu mówi i w latach dwutysięcznych, kiedy, kiedy robiłem badania terenowe w Zambii, to jego bastionem były właśnie, właśnie regiony z, zamieszkałe przez Tonga i w zasadzie on był widziany jako taki kandydat etniczny. I on szedł do wyborów właśnie kontestując, Zambia jest bardzo wieloetnicznym krajem. Kenneth Kaunda stworzył sieć patronażu, bardzo ostrożnie przydzielał pozycje w państwie i pozycje w armii reprezentantom różnych grup etnicznych, ale na początku Hichilema właśnie zauważał, że Tonga są w administracji państwowej nie tak reprezentowani, jak być powinni, i on był przez całą zambijską scenę polityczną widziany jako, jako właśnie kandydat budujący swoje poparcie na bazie, na bazie etnicznej. Później stworzył się taka koalicja partii opozycyjnych, on był wspólnym kandydatem opozycyjnym w poprzednich wyborach, które obserwatorzy międzynarodowi uznali za no, nie, nie, nie do końca, nie do końca prawidłowo przeprowadzone. On przegrał z Lungu niewielką, niewielką liczbą głosów i kontestował permanentnie wynik tych wyborów.
Ja pamiętam w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy został wsadzony do więzienia, to wtedy Zambia się znowu znalazła na czołówkach światowych mediów. W ogóle reżim prezydenta Lungu kilkukrotnie wsadzał Hichilemę do, do więzienia, ale wtedy powodem wsadzenia go do więzienia było to, że był taki wiec polityczny i kolumna jego samochodu wyjechała z tego wiecu pierwsza, nie wypuszczając prezydenta Lungu, Lungu pierwszego, co było postrzegane no po prostu jako zasada złamania precedencji, ale prezydent Lungu uznał, że jest to zdrada stanu i że naraził jego na, na niebezpieczeństwo i bodajże cztery miesiące wtedy w więzieniu przesiedział, próbowali go odwiedzać liderzy opozycyjnych partii z regionu. Także myślę, że to uwięzienie, te cztery miesiące odsiadki zbudowały też jego pozycję w społeczeństwie zambijskim, a on wcześniej, zanim wszedł do polityki, to chyba w dwa tysiące szóstym roku został liderem U P N D. On pracował w międzynarodowych korporacjach doradczych, w PricewaterhouseCoopers i chyba w Greenbelt. Tam był, tam był C E O na, na Zambię i właśnie z tej sfery biznesu ma też dość znaczny majątek właśnie wynikający z jego, z jego działalności biznesowej, co ma zapewnić mu brak podatności na, na korupcję. W takim telegraficznym skrócie to nowy prezydent Zambii i głównymi wyzwaniami, które dzisiaj stoją przed Hakainde Hichilemą, jest zdławienie inflacji. Mówimy już o dwudziestopięcioprocentowej inflacji i w sferze makro zrobienie czegokolwiek z zambijskim długiem zagranicznym. Relacja długu do P K B wynosi ponad sto trzydzieści procent. Te dane też nie są pewne, bo tak naprawdę nie wiemy, ile dokładnie Zambijczycy są winni, są winni Chinom. Zambia jest pierwszym państwem afrykańskim w dobie kowida, które ogłosiło bankructwo. Chyba z Dominikiem Kopińskim rozmawiali Państwo na, na antenie na ten, na ten temat. No i to bankructwo też jest niezwykle ciekawe. Nie, ja z Dominikiem Kopińskim chyba w Banku Narodowym Zambii robiliśmy, robiliśmy badania i wywiady w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I mam taką scenę przed oczami, gdzie z jednej strony dyrektor finansowy mówi nam, że Zambia rozważa i prawdopodobnie zrobi to, że część rezerw walutowych przewalutuje na renminbi, na juana, na walutę chińską. To by było rzeczywiście ruch bezprecedensowy, że utrzymuje się rezerwy walutowe nie w dolarach czy w euro, euro, tylko w walucie chińskiej. A z drugiej strony wielu pracowników banku stoi przed telebimem, gdzie jest konferencja Międzynarodowego Funduszu Walutowego, oglądają to jak mecz piłkarski, czy M F W pozwoli na kolejne odłożenie spłaty raty kredytu, raty długu, którą Zambia ma spłacać, czy nie. No i w końcu ta decyzja jest, jest dla Zambii pozytywna i słychać odgłos ulgi, że mogą odroczyć tą spłatę kredytu. Ale Zambia znalazła się w sytuacji, kiedy Stany Zjednoczone w zasadzie w Banku Światowym zawetowały możliwość dalszego kredytowania tego państwa.
bo nie wierzyły, że Zambijczycy przeznaczą pieniądze, które byłyby im dane na spłatę długu, tylko obawiano się, że po prostu zostaną one przekazane Chińczykom na kolejne projekty infrastrukturalne bądź na spłatę długu chińskiego, a Chińczycy również stanęli okoniem i powiedzieli, że Zambijczycy najpierw muszą spłacić część swojego długu, a dopiero oni później będą rozmawiać o restrukturyzacji. Czyli taka negatywna konstelacja międzynarodowa relacji amerykańsko-chińskich odbiła się na Zambii, a prawdą jest także to, że prezydent Lungu no, pożyczał na, na potęgę, gdzie tylko było to możliwe, co było związane no, ze spadającymi cenami miedzi, a miedź jest głównym towarem eksportowym, e, głównym towarem eksportowym Zambii. Więc restrukturyzacja długu międzynarodowego, sprawienie, żeby Zambia znowu stała się miejscem, gdzie kapitał zagraniczny będzie chciał inwestować pieniądze, to i walka z bezrobociem wśród ludzi młodych. To jest bardzo łatwe do powiedzenia, to jest slogan, ale, ale to jest to, czego społeczeństwo zambijskie od nowego prezydenta oczekuje.
Mhm. W swoim przemówieniu też Hichilema podziękował swojemu właściwie poprzednikowi za te płynne przejście do jego administracji i że tutaj nie, nie chodziło o przekazanie władzy, ale przekazanie takiego przywództwa. Powiedział też, że liczył na to, że demokracja jest drogą do zrobienia dla Zambii właśnie, dla mieszkańców Afryki i świata. Panie profesorze, demokracja jest do zrobienia w Afryce i akurat w tym regionie świata?
Myślę, że w Zambii tak, że tam nie ma innej drogi niż rządy, niż rządy demokratyczne. Prawdą jest z drugiej strony, że model no, developmental state, nazywamy go w dyskursie politologicznym, inspirowany państwami Azji Południowo-Wschodniej, szczególnie Singapurem, państw jednopartyjnych, ograniczonej demokracji, czegoś, co nazwalibyśmy tendencjami autorytarnymi, ma pewną przewagę, jeśli chodzi o, o kwestie rozwojowe, bo wówczas można podejmować nie do końca popularne decyzje krótkofalowe, które będą się łączyły no, z, z jakimiś negatywnymi skutkami społecznymi, ale długofalowo ten rozwój jest planowany. To taki model developmental state sprawdzi się również wówczas, kiedy elita polityczna nie jest skorumpowana, ale biorąc pod uwagę wieloetniczność Zambii, biorąc pod uwagę to, że nigdy tam nie doszło do przewrotu wojskowego, właśnie dzięki temu, że Kenneth Kaunda bardzo uważnie i jest to po prostu nieformalną regułą polityczną, że stanowiska w armii są przydzielone reprezentantom różnych grup etnicznych, że stanowiska w państwie są przydzielone reprezentantom różnych grup etnicznych, to zapewniło Zambii stabilność. Pewnie pan redaktor śledził doniesienia przed wyborami. The Economist bił na alarm, że te wybory będą sfałszowane, że prezydent Lungu nie odda władzy, że wysłał wojsko na ulicę, że będzie dochodziło do pobić, aresztowań i fałszerstw nad urnami. Do tego w Zambii nie doszło. I proszę zobaczyć, Kenneth Kaunda w dziewięćdziesiątym pierwszym roku jest takie, takie bardzo znane zdjęcie, kiedy ogłasza się wynik wyborów. Kaunda, który stworzył no, neopatrymonialny, jednopartyjny system, gdzie on stał w centrum, miał pod sobą armię, miał pod sobą wszystkie środki przymusu, samodzielnie ściąga proporcje prezydenckie ze swojej limuzyny, przekazuje nowemu prezydentowi Chilubie i odjeżdża. Odsunięcie M M D, wtedy w Kaunda Movement for Multiparty Democracy odsunął od władzy, w dwa tysiące pierwszym roku również odbywa się w sposób, w sposób pokojowy. I przy tak ogromnej większości głosów, jaką Hichilema uzyskał, no bardzo trudno by było w społeczeństwie zapanować nad, nad, nad niepokojami społecznymi w Zambii. Uniwersytet Kapsztadzki robił sondaż wyborczy, to był naj, naj, najszerszy sondaż wyborczy przeprowadzony w, przed wyborami w Zambii. I wychodziło z niego, że Hichilema może uzyskać pięćdziesiąt jeden procent głosów i ta różnica będzie relatywnie łatwa do sfałszowania tego jednego, jednego procenta, bo w Zambii wygry-, mamy zasadę the first past the post. Kto uzyska pięćdziesiąt procent plus jeden zostaje prezydentem, ewentualnie mamy, mamy drugą turę.
Mhm.
No do tego nie doszło. Do tego nie doszło, bo ta różnica była tak duża, że te wybory były niemożliwe do, niemożliwe do sfałszowania.
Mhm.
Także no wprawdzie prezydent Lungu odgraża się, że dochodziło do nieprawidłowości, że będzie kontestował ten wynik wyborów, ale raczej nie jest to możliwe i, i Hichilema będzie, będzie rządził Zambią przez najbliższe pięć lat.
Mhm. Demokracja pozostała, tylko mała zmiana. Tym razem Hichilema wypuścił setki balonów. To jest chyba ta zmiana co do ostatniej inauguracji, kiedy używano gołębi, ale chyba te gołębie odmówiły lotu podczas ostatnich wydarzeń.
To no tak, tak, tylko się, tylko się mogę, mogę zgodzić, że ten wymiar performatywny tutaj był, no był inny.
<laughs> Zambia ma nowego prezydenta, prezydenta, który twierdzi, że i głosi, że nikt nie powinien chodzić spać głodny. O tym, jakie nadzieje mieszkańcy Zambii wiążą, obywatele Zambii wiążą z nowym prezydentem, mówił pan profesor Andrzej Polus z Instytutu Studiów Międzynarodowych Uniwersytetu Wrocławskiego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.